Hej, witam Was na sawannie. W dzisiejszym odcinku Huntera spróbujemy upolować sobie lwa. Sawanna Vurhonga to jest naprawdę piękny rezerwat. Ładne tutaj są naprawdę widoki. Nawet na w sumie nie najwyższych chyba ustawieniach graficznych. Czekajcie, już zobaczę. Obraz. No, wysoka jest jakość, po prostu, nie ultra. No trudno. Na wysokiej też wygląda to wszystko naprawdę pięknie. Jest bardzo dużo otwartego terenu, więc mam nadzieję, uda nam się łatwo wypatrzyć jakąś zwierzynę pierwszą. Amunicji mam i do jednego sztucera, i do drugiego. Mam ze sobą mojego Regenta Magnum, niezawodnego, jednostrzałowiec, bardzo duża siła i jest bardzo uniwersalny przede wszystkim. Może strzelać do czwartej klasy zwierzaków, czyli w sumie takich średnio dużych sarenek, ale może też do dziewiątki, jak łosie czy bizony. A to jest... W sumie sprawdzę, co to jest. To jest mój ranger, który trzymam go na drobniejszą zwierzynę od dwójki, czyli prawie najmniejsze zwierzaki, jakie mogą być, poza jakimiś małymi ptośkami. Prawie wszystko z tymi dwiema brońmi jestem w stanie ustrzelić. Znaczy no, teoretycznie wszystko jestem każdą, ale jakby pozwalają mi zdobyć punkty za odpowiednią broń. No bo wiadomo, nie będziemy strzelać do wróbla z armaty. Okej, szczerze to nie mam pojęcia, gdzie tutaj żyją lwy. Tutaj mam jakieś znaczniki stare, stare. Nie grałem na tej mapie od... Czy ja coś tam słyszałem? Z tego co pamiętam, lwy, podobnie jak pumy, były dość płochliwymi zwierzakami. Płochliwymi na tej zasadzie, że bardzo nie dawały się do siebie zbliżyć. Wykrywały mnie z dużej odległości, zwłaszcza, że teraz biegnę, bo staram się dotrzeć do tego domku, odblokować go sobie, żeby mieć opcję szybkiej podróży między nimi. Jak natknę się na jakieś ślady, to wtedy będziemy tropić. Wychodzę z założenia, że dopóki nic nie widzę, to nie ma sensu się skradać. Co się odezwało? Aha, antylopka. To jest trójka, to jest małe zwierzę, więc możliwe, że nawet nie ma sensu na niego polować, bo będę musiał sięgać po Rangera. Chociaż też Ranger jest pięciostrzałowcem, więc jak trafię na stado, to sobie poradzi nawet lepiej niż mój Magnumik, pod warunkiem, że da radę obalić zwierzynę, jakąś drobną. Tutaj to mi wygląda bardzo obiecująco, ale no nie, nic tutaj nie ma. Chociaż spojrzę jeszcze przez lornetkę, ona daje mi lepszy podgląd niż celownik zwykły. Nie, nic tutaj nie widać. O, coś tu, gdzieś? Halo?
Jest trop jakiś. Halo, piesku, suń dupę. Czego to jest trop? Aha, dobra, <laughs> tego skocznika. To mi się dlatego wyświetlał po prawej. Jak klikam, klikam i nic. Ale tu cicho i spokojnie. O! Zając. <laughs> Nie, zająca nie chcemy. Nawet mój ranger jest zbyt ciężką amunicją się posługuje na takiego maluszka. Ale powiem wam ciekawostkę, jak znajduję takie małe zwierzaki typu zające, lisy i tak dalej, to bardzo często one mają wyższy poziom trudności, czyli dają też lepszą nagrodę. O, ten szakal na przykład, to może być całkiem fajna zdobycz, jeśli się okaże, że on ma jakiś, nie wiem, 7., 8. poziom, bo i takie się trafiają. Bo poza tym, że zwierzaki mają klasę swoją, taką wagową, wszystkie zające będą jedynką, wszystkie bizony będą dziewiątką, to poza tym w ramach swojego gatunku jeszcze mają poziomy. Pierwszy poziom jest banalny do trafienia. Coś tam biegło, ale przestało. Coś ewidentnie galopowało sobie. Przejdę się, zobaczę. O, teraz się pochowało oczywiście, bo pewnie mnie widziało z dużej odległości. O, zajączek. Nie, zajączka nie chcę. Jezu, myślę, że to zając właśnie. Coś taki, właśnie taki byczy ten zając i ciemny. <laughs> Biedny Zangetsu by dostał kulkę w dupę <laughs> i by mu było smutno. Chodź tu, Zangetsu. Oj, ty w ogóle nie jesteś szczęśliwy. Chodź do mnie. Gdzie ty jesteś? Chodź, pieś. Chodź. Chodź tu. Chodź tu. No dobra, pochwała i teraz O, B. O, teraz mogę pogłaskać. No, aleś ty brzydki. Jaki brzydal z ciebie. Halo, nie mogę mu dać. O, jest, zabawa. Super, daj łapę. Mądry pieś. Kochający. No to zawsze mnie przesuwa w taką odległość, że nie mogę dać. O, właśnie. Dawaj pyska jeszcze raz. No, i chodź. Ale ty masz kaprawę ślepia, brzydalu. Chodź tu. Jeszcze gwizdniemy na niego, żeby mu dodać otuchy i lecimy. W sumie nie z tym. Lepiej lecieć z cięższą bronią.
Tutaj nic. W tych krzaczorach to prędzej w coś wbiegnę niż to zobaczę. Ale po drugiej stronie krzaczorów... W ogóle gdzie tutaj jest woda? Po prawej stronie będę miał jeziorko. Dobra. To jest obiecujące. Takie jeziorko oczywiście może oznaczać zwierzynę. Tylko że w tych durnych trawiszczach to ja nic nie widzę. Ta trawa to jest nieporozumienie. No zobaczcie, to jest jeszcze gorsze niż tamten las. Teraz mam widoczność pół metra. O! Dobra, tutaj coś widać wreszcie. Tylko że tak widać, że nic nie widać. <laughs> Nic tutaj nie ma. Idę nad wodę. Zahaczę o ten domek i zamierzam łypać w kierunku jeziora. Jest za tymi drzewami zaraz, jakby wynikało z mapy przynajmniej. <clears throat> Więc jak najbardziej po drodze. Jest nam po drodze, bo koło domku. Dobra, dzida na domek, żeby go już sobie odhaczyć. I może uda mi się wbugować na ten domek i stanąć na górze. Nie. Chociaż nie, na ten biały kontener powinienem być w stanie wskoczyć. Zobaczcie. O. O ile ten dach mi nie przeszkodzi, a nie powinien, bo jest obok. Halo, proszę. Serio? Hopa, dobra, dało radę. I jeszcze raz. I jeszcze trzeci, dobra. Gdzie jest Bajoro? Patrzę się prosto w jego kierunku, czyli tam jest Bajoro. Świetnie. A gdzie są zwierzaki? Bo coś mało tutaj widać. Nie dalmierz, tylko lornetkę. Jaka muzyka się odpaliła. Coś tu pyska darło, ale nie zdążyłem. O! Śledź, co śledź? Nie wiem, ja tam śledzi nie widzę. O! O! Coś mi się na chwilę pokazało. Dziwne, ja tam nic nie widzę. Tu na otwartym terenie to nie spodziewam się widzieć zwierzaków. A tutaj to już jest Bajoro. Tak, no dobra, to celujemy chyba w Bajoro. A potem możemy iść na tą górę. I będziemy mieć z góry widok na dwa różne bajorka. Tak, to będzie dobry plan. Myślę, że to jest ten plan, który nam da pierwszą zwierzynę. Bo jak na razie to widzieliśmy coś biegnącego i trochę tropów. To nie jest mapa, na której się roi od zwierząt, trzeba przyznać, niestety.
Okej. Tutaj gdzieś powinna zaraz być woda. Tak sobie biegnę na jolo. I co się stanęło? A, tam w lewo jest. Czyli sporo dalej niż myślałem to bajorko. Że tutaj w tych chaszczach? Czy przy tamtych drzewach jeszcze dalej trochę? O! O! No, widzicie? To tylko przez krótki moment mi wyskakuje. Czekajcie, bo ja tutaj chyba mam ustawienia, rozgrywka, samouczki, system misji, opcji celowania. Co jest? Wszystko powyłączane? Z jakiego powodu to jest? Podpowiedzi. Czy te podpowiedzi to nie jest przypadkiem śledzenie zwierzaków i te fioletowe, znaczy takie seledynowe podświetlenia i białe tropów? Bo coś mi się wydaje, że ja mam to wyłączone. Jakiś tryb realizmu włączony, nie wiem czemu. Tutaj się Zangetsu wije. Spoko. O, coś mi tam... Nie. To tylko trawy. A szkoda. Kaczka to mnie średnio interesuje. Jakiś bulgotnik srebrzysty. Dziób produkuje <laughs> na brzegu. Sekwa kichuj? <laughs> Można i tak nazwać sobie. Jak kto lubi. No. Oryks. Uuu. No ładnie. O, dobra. Widzicie to? Teraz wezmę dalmierz i ocenimy sobie po kolei, który jest wart strzelania. Bardzo łatwe, bardzo łatwe. Ten też bardzo łatwy. Niewielki poziom trudności. Wszystkie są łatwe. A no cóż, może jakieś puszczalskie. Nie, dobra, tego nie było. Czy ten mi łbem zasłonił bok kolegi? Dobra, lecimy. Może uda się oryksa. Ciekawe, że się tutaj tak nagle pojawiły zwierzaczki. Zahaczę też przy okazji o to żerowisko. Zobaczymy, co ma tutaj swoją stację tankowania trawy.
Powygryzane. Gnu pręgowane. O kurde. Ej, od kiedy gnu jest szóstą kategorią, a oryks ósmą? Przecież te oryksy nie są tak wielkie jak te grube gnu. Halo. Nie wiem, nic mi nie podświetla się. Wracam tam do oryksów. Zobaczymy, czy coś ustrzeliłem. Na pewno coś trafiłem. To pokazuje ta czerwona plama. O, są oryksy jeszcze raz. Dobra, to było blisko już. Ładne trafienie. A i ten już dostał ode mnie i się przewracał właśnie. No trudno, to z bliska do nich postrzelam jeszcze. Dobra, kolejny. Dobra, nie chcę już więcej do nich. Kurczę, no. Czym się te ślady wyświetla? Zbadaj trop. Czekajcie, muszę sprawdzić w necie, czym to się... Dobra, udało się wreszcie. To było pod C. Musiałem kliknąć C. Wreszcie widzę te durne ślady. Dobra, jest. I antylopka dostała w płuco. Ładnie, ładnie. Zatwierdzamy ją. I znowu mi się to wyłączyło. Ej, no co jest? Co chwila mi się to wyłącza. Tam jest lew i coś goni. Ale fajnie. Lecimy. Oczywiście, że lecimy za lewem. Czy to jest ślad lewa? Czy bardziej prawa ślad? To jest lew? Nie, to jest oryks, którego trafiłem najpewniej. I tam widziałem jeszcze oryksa, ale mi się zmył. Dobra. O, tam co? Lew. Dobra, tam jesteś, przyjacielu. Zaraz cię dopadniemy. To jest lwica. Wyświetliło mi, że samiczka. No. Zaraz będzie eksponatem wypchanym. Ale najpierw trzeba ją wypchać śrutem. I dopiero wtedy czymkolwiek się wypycha zwierzaki. To jeszcze lew? Tak, tutaj jest. Ucieka. No, to dupa. Usłyszał mnie. 100 metrów. No i ze 100 metrów mnie usłyszało, dziadzie. Głupie, głupie dziadzie. Usłyszało mnie. Kolejne gnu. One tutaj mają wodopój cały. Oryks, fajnie, ale ja chcę lewa. Gdzie jest lew? Z lewej. Dobra. O, co tam pyska drze? Gnu. Ja nie chcę gnu, ja chcę lewa. Poproszę lewa jednego.
Już nawet lewica niech będzie. Nie, tam nie ma. Raczej jak uciekało, to w tą stronę. Bo ja od tamtej szedłem prawie, że... Wiecie co? Ambonę jestem w stanie zbudować tutaj. Jestem skłonny chyba ją kupić. Jezu, tu mi pies. Tam co? Gnu. A, i też ucieka. Doskonale. Następna pozycja w ukryciu. Świetnie, jak się wchodzi, przepraszam. Aha, tak się wchodzi. Dobra, jestem. Coś tu jest w ogóle? Nic nie ma. Ale mam zajebistą ambonę. Mogę podejść do zwierzaków na... Ile tu jest? Czekajcie. Podejść do zwierzaków na 50 metrów i dopiero mogę się zapakować do ambony, gdzie mnie nie będą widzieć. Zajebiste, ty. Myślę, że do lewa to bym się tak mógł co najwyżej podczołgać. <laughs> Zanim bym je zobaczył. Dobra, w tą stronę biegło stado. Lew niestety poszedł. 3 zwierzaki trafiłem. Na pewno gdzieś tam leży onyks jeszcze. Oryks postrzelony przeze mnie. No chyba, że przeżył, ale no mam nadzieję, że nie. Wszystko są ślady gnu. Kraina Kunawłoci. Doskonale. Świetny region. Polecam każdemu. Tym się różni od Doliny Kichuj, że tutaj stacjonują gnu. Co? Ucieka, bo był 100 metrów ode mnie. Czemu on biegł prosto na mnie? Dobra, śledzę. Mam ślad tego lewa, to go śledzę. Pojęcia nie mam. O, tam jest! Lew, lwica. Może, może, może. Fajnie też by było, jakby się znalazło stado. Przecież lwy polują stadami, więc byłoby miło, gdyby się znalazły kolejne osobniki. Aczkolwiek ten tutaj się dematerializował na widok mojej strzelby. W lewo pobiegł, czy w prawo? Tu i tu mam ślady, ale nie wiem, które są nowsze. Te idą w przeciwną stronę, więc one są starsze. Albo tutaj. On pobiegł, poszedł, przyszedł stąd, poszedł tam i teraz tu? Nie wiem, porąbany jest ten zwierzak. Jest tutaj ślad krwi. Oj, chyba organ żywotny. No to ładnie. Chodź pieś, chodź. Przydaj się na coś. Szukaj, Zangetsu, szukaj. Szukaj lewa. Chodź tu. Szukaj z lewa. No, gdzie? No, tędy? Dobrze. Mądry piesiek. Chodź, znajdźmy tę lwicę. Tutaj jest drugi ślad, już ja widzę ją. 50-75, no to daleko nie uciekła. Dostała fest. Tempo krwawienia średnia, tu zając zaroślowy.
Hey, little hare. The Scrub hare, Mfundla.
Jezu. Dobra.
Like the savanna and the scrubs, as their name obviously suggests, they breed during droughts, and we've had plenty of droughts, so you'll find them zigging and zagging all over.
<laughs> Włączył mi się tutorial, bo ja chciałem włączyć podświetlanie śladów, tropów. Sawanna centralna. Okej. Jakie bębny. Dobra, leży lwiczka. I oryksy się cieszą. Odtrąbiły sukces, że im lew zastrzelony padł. O, siema mordo. Czy on zobaczył, że ja go widzę? Co jest? No, stoi, stoi, spojrzał się na mnie, zobaczył, że go widzę i uciekł. Oj, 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 oj. Srebro dostałem za tego lewka. <laughs> Tak jest lew, a tak jest praw. Jakby ktoś nie wiedział. O, czekajcie, ustawię go sobie ładnie. Dobra. <laughs> Świetnie. I lew i praw są zaliczone.